Dzień dobry, witam Was, kochani maturzyści, bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam Was do pierwszego takiego merytorycznego geoponiedziałku. Dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, to przypomnę, że nazywam się Anna Olszak, jestem nauczycielką geografii, od ponad piętnastu lat przygotowuję uczniów do matury rozszerzonej z bardzo dobrymi wynikami. Po co te geoponiedziałki? Dlaczego je wymyśliłam? Ano dlatego, żeby pokazać Wam, jak rozwiązywać zadania otwarte na maturze, bo matura od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie się opierać głównie na zadaniach otwartych. Czyli zaraz zobaczycie, jak dobierać słowa, jak korzystać z materiałów źródłowych, tak żeby uzyskać maksymalną możliwą liczbę punktów. No to nie ma na co czekać, jedziemy z zadaniem pierwszym. Dzisiaj oczywiście cała tematyka dotyczy mapy. Wybrałam dla Was zadanie, w którym korzystać należy z mapy. Mamy dwa pola i coś z tymi polami trzeba zrobić. Pierwsza moja taka uwaga ogólnie do wszystkich zadań. Czytamy bardzo, bardzo dokładnie polecenia. Czasami polecenie składa się z dwóch części. Jedna część jest na górze, druga gdzieś pomiędzy. Czasami coś jest tłustym drukiem napisane, czasami niewytłuszczonym, dlatego wszystko czytamy dokładnie. I mamy takie polecenie. Na obszarze przedstawionym na mapie znajdują się kąpieliska Czechowice w polu D trzy i Leśne w polu D pięć. I w tym momencie powinniśmy zrobić stop, odnieść się do mapy. Ta mapa będzie na oddzielnym arkuszu, jednakże ja Wam tutaj wycięłam właściwe fragmenty mapy, które widzicie tutaj po lewej stronie. No i widzimy, że mamy pole D trzy zaznaczone na czerwono i D pięć zaznaczone na czerwono. To też był mój celowy zabieg, który też radzę Wam wykonywać. Wy oczywiście nie będziecie mieli ze sobą czerwonego długopisu, ale będziecie mieli długopis czarny. Jak dostajecie tą mapę, to możecie po niej pisać, robić z nią co chcecie. Wy ją co prawda tam oddajecie, ale nikt jej już nie ocenia. Wobec czego, jak macie konkretne pola mapy wskazane, to po prostu należy wziąć długopis i sobie obrysować, tak jak ja to tutaj zrobiłam, obrysować te konkretne pola mapy, bo wtedy dokładnie widzicie, na co macie patrzeć. Jest znacznie łatwiej. No dobra, to jedziemy dalej. Widzimy już, że jest mapa, widzimy, że mamy zaznaczone konkretne pola. Czytamy dalej polecenie. Na podstawie mapy podaj po jednym wspólnym walorze przyrodniczym i pozaprzyrodniczym obu kąpielisk, wynikającym z ich położenia. No i teraz uwaga, jest tutaj jedno ważne, ważne, kluczowe słowo. Mianowicie to jest słowo wspólnym. Słuchajcie, wspólny walor to taki, który będzie i na jednym fragmencie mapy, i na drugim. Nie może być tak, że pojawi się tylko na jednym, a na drugim go nie będzie, no bo punktu już wtedy nie będzie. Dlatego każde słowo ma znaczenie i czytamy bardzo dokładnie to polecenie. Na pewno raz nie wystarczy.
Ok. No to teraz widzimy, że mamy walor mm, najpierw ten przyrodniczy do poszukania. No to sobie patrzymy. Szukamy oczywiście tych naszych kąpielisk. Kąpieliska zaznaczone są takimi falkami. Tutaj już nie ma legendy, nie zmieściła mi się, ale generalnie należy sprawdzić w legendzie zawsze tą sygnaturę. Nawet mamy podpisane kąpielisko Czechowice, a na drugim fragmencie mapy kąpielisko leśne. Są to jakieś małe kąpieliska. Co tu może być takiego, co będzie walorem przyrodniczym? Walor to coś atrakcyjnego, co sprawia, że turystom będzie chciało się tam przyjechać. No to szukamy czegoś, co nie zostało dotknięte ręką człowieka. I na dobrą sprawę nie ma tu jakiejś bardzo urozmaiconej rzeźby terenu, na której na którą moglibyśmy zwrócić uwagę, ale jest coś, co ludzie lubią i co sprawia, że się wyciszają, co sprawia, że teren jest atrakcyjny. To są lasy. Czyli można to określić mniej więcej w ten sposób. Położenie obu kąpielisk w otoczeniu lasów. Las jest czymś atrakcyjnym, czyli jest walorem przyrodniczym i zdecydowanie jest naturalny. Dobra. No to teraz, jeżeli mielibyśmy spojrzeć na walor pozaprzyrodniczy, to patrzymy na coś, co stworzył człowiek po to, żeby turystom było miło, krótko mówiąc, po to, żeby może mieli co zjeść, gdzie się wyspać, mieli jakąś super atrakcję dodatkową. No to cóż, no widzimy tutaj pole namiotowe w polu D trzy, w polu D pięć widzimy hotel i restaurację. No więc nie możemy powiedzieć, że mamy właśnie te rzeczy, które wymieniłam, no bo one nie są w dwóch polach. Można to jakoś uogólnić w ten sposób, że powiemy, że jest na przykład infrastruktura turystyczna. Możemy powiedzieć, że jest baza noclegowa, tak? Bo i pole namiotowe, i hotel stanowią bazę noclegową. Popatrzymy, co jeszcze jest ciekawego. Mm, jeszcze, jeszcze. Mm, jeszcze ewentualnie można by zwrócić uwagę na to, czym my tam dojeżdżamy, bo infrastruktura taka techniczna związana z dojazdem też będzie walorem, ponieważ jeżeli nam łatwo gdzieś dojechać, to wówczas mm, będziemy tam częściej jeździć po prostu, tak? Jeżeli jest gdzie zaparkować, jeżeli jest dobra, utwardzona droga prowadząca do tego miejsca. No więc w tym wypadku właśnie na tych dwóch rzeczach bym się skupiła, tak? Czyli to dogodne położenie komunikacyjne, tak to można bardzo uogólnić, ale wiadomo, o co chodzi. Chodzi o dobry dojazd. No i druga rzecz, obecność infrastruktury noclegowej przy obu kąpieliskach. Więc te dwie rzeczy mamy załatwione. Trzeba było wpisać jedną, tak? Ja wpisałam dwie, ponieważ znajduję tutaj dwie takie, na które najczęściej będziemy zwracać uwagę, więc to nam się tutaj liczy. No dobra, to tak powinno wyglądać to zadanie. Nie trzeba tu się rozpisywać absolutnie, tu nie mamy zbyt dużo miejsca, tu wpisujemy jedno konkretne zdanie, które oznacza nam to, co potrzebujemy. Wobec tego idziemy dalej.
Teraz mamy zadanie, do którego mamy materiał źródłowy w postaci mapy i w postaci zdjęcia. Dobra, polecenie brzmi. Na fotografii wykonanej z brzegu Dunajca po stronie słowackiej przedstawiono most na tej rzece w polu A trzy. Ja Wam tutaj go zaznaczyłam na czerwono, żebyście już widzieli od razu, gdzie jest. Na drugim planie znajdują się trzy korony, trzy korony w polu A B, czyli to, co teraz tutaj zakreślam myszką. Strzałką zaznaczono jedno z pozostałych wzniesień widocznych z tego miejsca, z którego wykonano fotografię, więc jeszcze dodatkowe wzniesienie. Ok. Czyli jakby wiemy, co jest na zdjęciu i wiemy, gdzie to jest na mapie. Więc należałoby otworzyć arkusz mapy, znaleźć to miejsce dokładnie, więc ja już wycięłam tutaj to pole, które nam faktycznie będzie potrzebne i widzimy most, tak? Widzimy, że ten most jest na zdjęciu. Ok, most dla pieszych, który przedstawiono na fotografii, oddano do użytku w dwa tysiące szóstym roku. I polecenie wytłuszczone teraz. Uzasadnij, że wybudowanie mostu mogło zwiększyć ruch lokalny, turystyczny. Podaj dwa argumenty odnoszące się do przedstawionych na mapie walorów turystycznych obszaru położonego w polach mapy A dwa trzy oraz B dwa trzy. Dobra, czyli tak. Musimy udowodnić, że dzięki tej kładce na rzece zwiększył się ruch turystyczny i co takiego jest atrakcyjnego w tym miejscu, że ten ruch turystyczny faktycznie będzie zwiększony, tak? Czyli musimy pokazać faktyczne walory turystyczne. Zobaczcie, jak to, jak to brzmi w poleceniu. Podaj dwa argumenty odnoszące się do przedstawionych na mapie walorów turystycznych, czyli nie możemy wymyślać z głowy, tak, jakichś argumentów, które pewnie byśmy znaleźli, tylko faktycznie odnosimy się do tego, co może być na mapie. Dobra, to teraz uwaga. Na pewno można by stwierdzić tak bardzo ogólnie, co będzie zdecydowanie prawdą. Most stanowi atrakcyjny punkt widokowy, zwłaszcza na koryto i Dolinę Dunajca. Bo widzimy na zdjęciu, jak to wygląda. Możemy od razu stwierdzić, że to jest atrakcyjne, bo jest urozmaicona rzeźba terenu. No i faktycznie z tego mostu widok będzie genialny. I to sprawia, że turyści będą chcieli tam przyjść, czyli zwiększy nam się ruch turystyczny. Ponadto patrzymy, co jest jeszcze ciekawego. No widzimy te trzy korony. To jest miejsce, gdzie turyści będą chcieli pójść, gdzie będą chcieli się wspinać, gdzie będą chcieli zdobyć te szczyty, tak? A z Polski to jest bardzo proste. Podjeżdżamy sobie pod ten masyw i sobie tam wchodzimy. Natomiast ze Słowacji nie było to takie łatwe, a kładka nam to ułatwia. Więc można by powiedzieć, że zwiększa się dostępność masywu Trzech Koron dla turystów ze Słowacji, bo z Polską nie było problemu. Następnie wiemy o tym, że Dunajcem się spływa. To też jest duża atrakcja turystyczna. A w Sromowcach Niżnych jest przystań. Tu mamy ją zaznaczoną. Nie mam tutaj co prawda legendy, ale ona znajduje się przy tej mapie. Już musicie mi uwierzyć na słowo, że ta mm, sygnatura, którą teraz wskazuję, to jest właśnie przystań. Więc znowuż możemy użyć takiego argumentu, że zwiększa się dostępność przystani w Sromowcach Niżnych i spływu Dunajcem dla turystów ze Słowacji. Ewentualnie można by się jeszcze pokusić, że turyści z Polski będą mieli ułatwiony dostęp do klasztoru znajdującego się po stronie y, słowackiej. Tak? Też jest taki argument jako czwarty. Zasadniczo mamy użyć dwa argumenty, ale ważne, żeby w głowie móc sobie tych argumentów namnożyć. Ok. Typowe zadanie otwarte. Widzicie, że tutaj trzeba się wykazać totalnie wyobraźnią, która musi odnieść się do materiałów źródłowych. To jest bardzo ważne. Dobra. To jeszcze pokażę Wam jeden przykład zadania typowo otwartego z działu mapa. I to zadanie będzie łączyło z sobą elementy mapy i elementy szkicu geomorfologicznego. I polecenie brzmi: zadanie wykonaj na podstawie szkicu geomorfologicznego fragmentu Doliny Czarnej Hańczy, strona trzecia barwnego materiału źródłowego, położonego w sąsiedztwie Zalewu Turtulskiego w polu B trzy barwnej mapy szczegółowej. Przedstaw podobieństwo i różnicę, jakie dostrzegasz między ozem a rynną polodowcową. Dobra, i teraz tak. My w głowie możemy mieć wiele informacji na temat y, wszystkich form geomorfologicznych. Konkretnie się teraz skupiamy na ozie y, i na rynnie polodowcowej. Widzimy, że jest to zaznaczone na tym szkicu geomorfologicznym. No bo zobaczcie, ozy są fioletowe. Mm, mamy dno rynny polodowcowej zaznaczonej na zielono, tak? Czyli jedno i drugie jest. Możemy sobie popatrzeć, jak to wygląda na mapie. Czyli jest to pewien fragment, gdzie mm, no zdecydowanie płynie sobie tędy ta czarna hańcza. Ona wykorzystuje ten element rynny polodowcowej. Dobra, skupmy się na poleceniu. Podobieństwo między ozem a rynną polodowcową, które widzimy tu. To pierwsza rzecz, zobaczcie, że oba te, obie te formy To są formy fluwioglacjalne, a to musimy wiedzieć. Tego nie znajdziemy na tej mapie. Tak, jest to podobieństwo, ale no, dotyczy to form, które są tu przedstawione. Możemy też uwzględnić to, że mm, te formy mają podłużny kształt, czyli ująć to można mniej więcej w ten sposób. Po prostu formy mają wydłużony kształt bądź są formami fluwioglacjalnymi. Fluwioglacjalne to przypominam, że stworzone przez wody lodowcowe. Dobra, i teraz jaka jest różnica? Różnica na pewno nie będzie tak widoczna gołym okiem, więc znowuż musimy wiedzieć, że ozy to formy wypukłe, a rynny polodowcowe są to formy wklęsłe. To jest taka pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy. A druga rzecz, jakbyśmy chcieli, to mm, możemy teraz jeszcze tak dodać, że os to forma akumulacyjna, bo ta wypukła to akumulacyjna, musiała się usypać. A rynna jest to forma wklęsła, ona została wydrążona przez płynące wody polodowcowe. Czyli na dobrą sprawę wykorzystujemy tutaj to, co widzimy, ale też do, możemy dodać informacje o tych formach, które widzimy. Bo te formy po prostu mają pewne kształty, a my powinniśmy sobie zdawać sprawę jakie, a możemy je zaobserwować zasadniczo na mapie. Mamy tutaj izolinię i możemy sobie sprawdzić, gdzie mamy formę wypukłą, a gdzie mamy formę wklęsłą. Może na tej mapie nie będzie to jakoś bardzo, bardzo dobrze widoczne, ale nasza wiedza, którą mamy z geomorfologii, powinna to poprzeć. Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi, moi kochani, o y, przykłady zadań otwartych z mapy. Ja celowo starałam się wybrać te zadania, które nie mają obliczeń, chociaż zapewniam Was, że przy mapie większość zadań będzie miała obliczenia. Dlatego odsyłam Was tutaj zasadniczo do zadań, które się liczy, a takie znajdziecie na moim kanale. Sprawdźcie playlisty, tam są playlisty specjalnie z zadaniami, które się oblicza, czyli matematyka w geografii na przykład, to taki cykl, który wypuściłam w ubiegłym roku i tam znajdziecie wszystkie możliwe typy zadań, które są potrzebne do matury, takie do obliczeń. Natomiast w Geoponiedziałku skupiamy się na informacjach, które należy przekazać w formie otwartej na maturze, żebyście wiedzieli, jakich argumentów używać. Dziękuję, pozdrawiam i zapraszam Was za tydzień do kolejnej porcji wiedzy.